Zrobię jedną rzecz, bo nie wierzę. Taksi nutki, flow of life, dualizm życia. Ja pierdolę! Ja pierdolę moje stare nuty! Moje stare nuty, kurwa ty! To jest autentyk! O kurwa, czat! No odkrycie roku! Wypakuję, mam nadzieję, że to nie jest jakiś kurwa wirus. Ale nie wygląda tak. Czekajcie. Słuchajcie tego, Flow Up Life, dualizm życia. Ta, to są moje stare nuty, ty! Yo! Aje! Ktoś kojarzy?
Gdziekolwiek pójdę, będę sercem determinować sztukę. Jak Melpomene, czując kolory i Oscara ballady. Paraliż, kieruje mną gniewny fundamentalizm. Idea, a nie życie, alkoholik, beneficjent, oportunistyczny drań i piewca przemilczeń. Zimny liberał, marzyciel gotów Brutusa nazwać zdrajcą. Bohaterem mam parasol na uczucia. Tyrady rozumu jak diamentowy sześcian, ostre rozwiązania, sztywne boki, percepcja w krawędziach. Głucha przestrzeń, wolę to niż pierdolony parnas, arte legendusa mor, napadam gra, tarabanna, znak nasz. Nieukontentowany, ale zdarza się, że posłucham Millera nie Stańki. Potem Bałdych i Pawlik, kiedy wokół burza mam miliony okazji, Augusta rasa dusza.
Czat, to był kurwa rok 2011? 12? To akurat była zwrota mojego zioma, ja nie wiem, czy ja tu jestem, bo już nawet zapomniałem szczerze.
Może znaleźć
Ta, jestem, jestem! Słuchajcie tego, moja zwrota leci.
serce vs rozum, rozum vs serce. Gdybym miał swoją kopię, byłbym nim młody Werter. Kocham i cierpię, czy ty znasz ten stan? Gdy nikt w ciebie nie wierzy, gdy zostajesz sam. Kieruj się rozumem, serce jest ślepe. Rozsądek ci pomoże znaleźć dobrą kobietę. Mi też się czasem zdarza, podejmuję złe wybory, ale każda porażka uczy mnie pokory. Każdy ma swoje tory i swoje miejsce na świecie. To ty decydujesz, czy będziesz panem, czy śmieciem. 18 lat temu przyszedłem na ten świat, mama zostawiła ojca. Takie jest życie, brat. Los bywa jak kat, ale czasu nie cofniesz. Świetla na future idę, dumny jak żołnierz.
Świetlana Future, idę dumny jak żołnierz, kurwa. <laughs>
Dumny jak żołnierz.
Ja pierdolę, ale hit, że to jeszcze jest. Kwiaty Apokalipsy to akurat pamiętam. Patriotic jeszcze jest nawet na YouTubie. O kurwa, Kwiaty Apokalipsy!
Memento mori, dziś gloryfikuję strach. Napiszę tych kilka wersów, nim przysypie nas piach. Biorę powietrza chaos, świat upada pancerfaust. Rany są zbyt głębokie, nie pomoże doktor House. Wjechał pancerny Maus, wojna urodzi ofiary.
Ofiary.
Apokalipsa jest gorsza niż jebane koszmary.
Jebane koszmary.
Nakazam czary mary, dość fałszywych teorii. Cały świat się rozpierdoli, nie mamy nad tym kontroli.
Teorii. Kontroli.
Koniec tych alegorii, my nie mamy silnej woli. Śmierć przychodzi powoli, Bóg nikogo nie wyzwoli. Resztki tej metropolii upadną jak Troja. Ziemia pożre swoje dzieci, Francisco Goya.
Troja. Goja.
Ziemia jest tylko moja, a właściwie to nasza. Człowiek zrobił tutaj syf. Stajnia Augiasza, pora wskazać Judasza.
Stajnia Augiasza.
On pokaże drogę śmierci, nie czekajcie na Mesjasza, ten dzień zapadnie w pamięci.
Śmierć.
Każdy w życiu ma cel, potrzebny ułamek iskry. Trzymają w ręku zarzewie kwiaty apokalipsy. Antypatia wobec przyczyn, ludzie to ścierwo, które nie bierze udziału w niczym. Chcieli zrozumieć coś, co nie mieści się w świecie. Chcieli mieć świat na własność, a tylko los go ma. W sumie myślę, że to nawet lepiej. Kilka miliardów spłonie, co zobaczy tylko kilku z nas. Upadłe liście, upadłe ludzkie anioły. Ziemia musi istnieć, my to popiół, który chroni ją. Patrzą na płacz swojej dłonie, euforia w tej melancholii. Nie musisz rozumieć względne tło. Nie zasługujemy, by mieć czas. Ostry kontur, czarna łza, świetlny otwór i my. Szary znowu spyta, jak się masz. Marzeń w środku ile strat, pięknych oczu w swoich snach. Pięknych oczu. Świat to nie własność, świat to idiom, opętany ludzką miarą.
Ja pierdolę.
Spokój to jedyny środek, by nie dotrzeć nigdzie. W tym wypadku to jest chyba najlepsze wyjście.
Najlepsze wyjście.
Wstań, by móc spaść. Wstań, by móc spaść. Dziś margines i elita razem okupują piach. Biorę chmury w ramiona, obojętność mnie zbawi, jeśli ją pokocham. Każdy w życiu ma cel, potrzebny ułamek iskry. Trzymają w ręku zarzewie kwiaty apokalipsy. Antypatia wobec przyczyn, ludzie to ścierwo, które nie bierze udziału w niczym.
Zajebiste to jest, czat. Zacząć, kurwa, to jest taki rzecz, to są takie rzeczy.
Siemandero, witajcie z tej strony Thangu, to jest mój Diss Challenge. Dobra, jedziemy. Naucz się rymować, zanim zaczniesz coś klejać. Twoje traki mają braki, beznadzieja. Thangu cię sponiewiera, moja kariera rapera powoli napędu nabiera. Nadchodzi nowa era, szkoda takiego zera. Twój poziom jest niski, gdy ja wchodzę są piski. Napierdalam jak Twisted, Pizdy, zamknąć mordy jak rap gra, mam wybuchowy charakter. Hussein Saddam, chwila, zaraz coś wam dam, jestem wojownikiem wraga. Mój rap to Krav Maga, jest brudny jak Praga. Dobra, teraz uwaga, moje czyny były wielkie. To ja zleciłem zamach na jebany World Trade Center. Wszystko było pięknie, stanąłem oko w oko z lękiem. Zginęła masa osób, nie chwyciło mnie za serce. Jesteś jak młody Werter, pożegnaj się ze światem. Rap nie będzie płakał za kolejnym łakiem.
Dokładnie tak. Ja pierdolę, ty, zajebiste! O kurwa! Czekajcie, zapalniczka, wrak uczuć. Ja już niektórych tych rzeczy nawet nie kojarzę. Patrzę wstecz, dalej jest na YouTubie. Moja miła chyba też, białe róże są. Autorefleksji już chyba nie ma. Czekajcie, zapalniczka, wrak uczuć. Wraku uczuć też chyba nie ma.
Wrak uczuć. Ta płyta to jest część mnie. Przelałem tu swoje emocje, uczucia. Chcę, żebyście wysłuchali tego kawałka.
Trzymaj się, co kącik wesołych.
To jest dopiero przedsmak tego, co będzie na Oceanie Smutku. Właśnie tak.
Ja pierdolę, ty.
Glow Up Studio.
Aki, powiem ci, że kurwa rozjebałeś mi łeb. Tak, zaraz ci dam na Discordzie.
Smutna strona rapu. Aha.
Aki, jesteś na naszym tym?
Dobra.
Aki, jesteś.
Czas goni nas, ja nie boję się go, przestań. To wszystko, co czuję, dziś opisuję w tych wersach. Nie boję się uczuć, nie kojarz mnie z ich brakiem. Gdybym ich nie posiadał, wiem, co to miłość, wiem, co oznacza związek.
Byłbym tylko wrakiem.
Wobec drugiej połówki masz ważny obowiązek. Kochać, szanować, być wiernym dożywotnio, latać po szklanym niebie, niczym paralotnią. Wiem, co to zdrada, ona potrafi zabić. Nasz stan jest krytyczny, czujemy się zbyt słabi. Niszczymy te uczucia, które takie ważne były. W takich momentach człowiek podcina sobie żyły. To nie żarty, człowieku, rzeczywistość nas przerasta. Gaśnie nadziei płomień, gaśnie następna gwiazda. Gdy znów ktoś zawiedzie, musimy walczyć z eufemią. Czasem nie ma ratunku, ktoś ląduje pod ziemią. Ktoś ląduje pod ziemią. Smutny ten świat, dopada nas monotonia. Codzienność jest szara, nie możemy się podnieść, niszczy nas mara. Szukamy szczęścia szlachetnego jak diament. Nie każdy je znajdzie, znów wylewam atrament. Chorujemy na życie, jesteśmy nie do poznania. Wszystko zaczyna się pieprzyć, nasze życie to dramat. Powieki już mokre, łzy słone jak zwykle. Nie chcemy się żegnać, wiem, że to przykre. Oczywiste jest to, że umrzemy, pochłonie nas ziemia, a dobrze o tym wiemy. Jakoś tu żyjemy z tą myślą przewodnią. Ciężko się pogodzić z tą jebaną zbrodnią. Los płata nam figle, ale my musimy walczyć. Albo wrócimy z tarczą, albo wrócimy na tarczy.
Albo wrócimy z tarczą, albo wrócimy na tarczy. Ja pierdolę, ty! Ale nuty są tutaj, kurwa, zgrane. Słuchajcie, bo to już jest pousuwane z YouTube'a i ja też nie mam kopii tych nutek. I to jest, kurwa, dla mnie jakaś Jakaś abstrakcja, że to masz.
Płakać, znów połyka muzy, przestał.
A to akurat znam. Wrak uczuć przegrany. Pozytywka!
Otwieram pudełeczko, panienka.
O kurwa, czacik!
Otwieram pudełeczko, panienka zaczyna tańczyć. Słyszę smutną melodię, nie potrafię jej wybaczyć. Czy zdobędę to, co pragnę, tego chyba nikt nie wie. Po cichu gra melodia, cisza jak na pogrzebie. Lekki szum, lekki wiatr, kołysze liście na drzewie. Skromny dwór, ja i ona, tak blisko obok siebie. Zatańcz ze mną jeszcze raz, proszę ten ostatni raz. Fisz czerwona sukienka, kolumna wybija bas. DJ pas, wolniej luz, proszę coś wolniejszego. Twoje oczy na tle gwiazd, nie ma nic piękniejszego, nie ma nikogo ważniejszego niż ty, moje kochanie. Póki jestem na tym świecie, serce kochać nie przestanie. Póki świat ten nie upadnie, będę wciąż powtarzał w ciszy: kocham cię, skarbie, czy ty w ogóle mnie słyszysz? Słyszysz mnie?
Zajebiste!
Będę przy tobie non stop, będę bronił cię jak nigdy. Nikt na tym świecie już nie wyrządzi ci krzywdy. Będę przy tobie zawsze, rano, za dnia czy w nocy. Będę twoim aniołem stróżem, zawsze ku twojej pomocy.
Twojej pomocy.
Będę trzymał cię za rękę i szedł przez to życie z tobą. Co by się nie działo, jesteś najważniejszą osobą. Choćby dopadł nasz sztorm, nasz statek nie zatonie.
Aki zaraz wbije.
Dryfujemy oceany smutku, trzymamy się za dłonie. Nasza odwaga płonie, ale serca są waleczne. Pójdę za tobą w ogień, wiem, że to niebezpieczne. Będę o ciebie dbał, będę powtarzał, że kocham. Kiedyś przez ciebie płakałem, dzisiaj przez ciebie szlocham. Druga zwrotka to apel, chcę byś przemyślała wszystko. Wiesz, że mogło tak być, a ty spierdoliłaś wszystko. Wiesz, jak mi było przykro, wiesz, jak się wtedy czułem, gdy kłamałaś mi w oczy, że to ja wszystko zepsułem.
Ale ile emocji jest na tym bicie, ja pierdolę. Chociaż ta jakość nie oddaje, ale...
Ten track to kawałek mojego rozbitego serca. Miłość to zleceniodawca, samotność to morderca. Zostawiłaś mnie samego na jakiejś bezludnej wyspie. Darłem się w niebo głosy, niech ten koszmar w końcu pryśnie. Byłaś głucha na me prośby, chciałaś tylko, żebym cierpiał. Chyba ci się udało, ten ból mnie potępiał. Z dnia na dzień coraz mocniej nie mogłem podnieść się z łóżka. Gdzie byłaś ty, gdzie był Bóg, a gdzie dobra wróżka? Moje powieki płakały, serce kroiło na części. Powiedz, gdzie wtedy byłaś, miałaś tulić mnie do piersi. Miałaś być ze mną, zawsze byłaś potrzebna jak tlen. Teraz zaczynam się dusić, co to za okropny sen. Proszę prędko obudź mnie, ja potrzebowałem cię. Miałaś na mnie wyjebane, no i zostawiłaś mnie. Będę to powtarzał w kółko i tak będzie niemal co dnia. Życie jak pozytywka, wciąż ta sama melodia, wciąż ta sama melodia. Właśnie tak.
Życie jak pozytywka, wciąż ta sama melodia. Kurwa! Autorefleksja, ja pierdolę, jakie to są nuty, czat! Kurwa, Aki, skąd ty to masz?
Na początku chciałbym podziękować nieznanemu autorowi za ten zajebisty beat. Czym byłby hip-hop bez takich sampli, co? He.
No dobra. To miał być wesoły wierszyk, a wyszło jak zwykle. Tak. Zapytaj mnie kiedyś, czy może wierzę w Boga. Zapytaj mnie kiedyś, czy łatwa była droga. Zapytaj, czy miłość tak naprawdę istnieje. Zapytaj, czy miłość daje na życie nadzieję. Zapytaj mnie o coś, cokolwiek nie wnikam. Oświetl mi drogę, gdy światło zanika. Na życie technika to uśmiech, prawda? Ale jak można się śmiać, będąc na dnie bagna? Błądziłem, bo życie mnie katowało. Wątpiłem, bo siły mi nie starczało. Płakałem, bo nawet ona mnie krzywdziła. Błagałem, bo chciałem, by przeprosiła. Krzyczałem, bo wciąż mnie raniła. Przepraszałem, bo bez niej kurwa nie ma mnie. Nie ma mnie, kminisz?
Ja pierdolę, ale to jest kurwa dojebane.
Wstanę sobie rano, nie chcę żyć.
Nie wiem, ile ja miałem kurwa lat wtedy, ale byłem kurwa takim bajglem. <laughs> Ja pierdolę.
Nie chcę żyć świadomości, że kiedyś cię stracę. Że wstanę sobie rano, liścik przy łóżku zobaczę. Napiszesz nim do mnie, że przepraszasz za wszystko, że kogoś poznałaś i że jesteś z nim blisko. Załamię się pewnie, będę chciał się zajebać. Przyjedzie karetka, ale nie będzie co zbierać. Albo napiszę do Melka, on pomoże mi wstać. Wtedy zadam ci pytanie,
Kurwa, aż mnie ciary, mam ciary, autentycznie, mam ciary, kurwa.
dlaczego kurwa mać? Czy się tobie znudziłem? Czy nie jestem cię warty? A może się zmieniłem? Wiesz, gram w otwarte karty. Takie są fakty, musisz to zrozumieć w końcu. Porażka jest sierotą, a sukces ma wielu ojców. To nie w porządku, czy tak musiało być? Czy ty nie rozumiesz, że bez ciebie nie chcę żyć? Zapalam znicz i podpalam twoje zdjęcia. Pierdolę taką miłość, pierdolę małego księcia. To są wersy od serca, teraz jestem wkurwiony, zhańbiony, przygnębiony, zmęczony, zniszczony. Stoję na dachu wieżowca, walczę ze wspomnieniami. Nasze szczęście spłonęło wraz z naszymi zdjęciami. Wraz z naszymi zdjęciami.
<laughs> Dobra, ostatnia nuta, bo ja tą resztę to już kojarzę, nie? Zacząć.
Stąd kilka doświadczeń mam, luźny język, ale dźwięk bije.
Jak zacząłem żyć rapem, ta muzyka na słuchawkach była
Szesnastki są cichsze, nie sam chyba życie.
A to jest taka sobie nuta akurat.
Miałem 11 lat, jak zacząłem żyć rapem, ta muzyka na słuchawkach była całym moim światem. Byłem raczej unikatem, moje flow, ewenement, moje życie i rap, nierozłączny element. Stałem na scenie dumny, nawijałem do publiki, w domu pisałem liryki, choć jeszcze byłem nikim. Teraz progres na kartkach, to już jest norma. Minęło kilka lat, jak ten hip-hop nas porwał. I już nas nie odda, bo dziś płynie w naszych żyłach. Nie pytaj nas o drogę, uwierz, łatwa nie była. Pamiętam pierwszy koncert, zajawka na wersy ostra. Słuchałem wtedy Bang Bang, Kodla Coka Nostra. Pierwsza molesta ziomuś, słuchałem Elda i Donia. Ciemna strona rapu synu, wersy Schellera i Słonia. Mieliśmy krew na dłoniach, a wciąż pieliśmy na szczyt. Mamy z tego satysfakcję, bo nie wierzył w nas nikt.
Ja pierdolę, ty, jakie ja wersy pisałem za dzieciaka! Dobra, wbijam na chwilę do Akiego. Eluwa, mordeczko, halo!
Siema, siema.
Siemano, ty, jaki kontencik, kurwa, został odkopany w tym momencie, ale ty, no jaram się, nie?
Piosenki to były 24 sztuki dokładnie.
No, o kurde, powiem ci, że naprawdę jestem zaskoczony, nie? Jestem zaskoczony. A masz na przykład jeszcze ciszę albo takie jeszcze starsze traki, czy to wszystko?
To wszystko, bo właśnie wtedy, kiedy zaczęli ci usuwać, to ja akurat zacząłem je szybko pobierać.
No. Aha, kumam. O kurde, ty, ale kozacko, kozacko. Dzięki, stary, naprawdę, mega.
Taki prezencik na święta.
<laughs> Dziękuję, stary. Wesołych, ja lecę grać z tego Fortnite'cika, bardzo ci dziękuję, stary, jeszcze raz. No i kocham cię, byczku, nie?
Okej, nie ma za co. Siema.
Siemaneczko. Ole wariacik, ty, naprawdę, słuchajcie, chłopak zrobił nam taki kontencik na streamie dzisiaj. Kurwa, no serduszka poproszę dla Akiego, nie? Ja pierdolę, ale słuchajcie,